Witam, pokażę Wam dzisiaj roztańczone biedroneczki od firmy VTech. Jedna duża, druga mała i jest tutaj sporo funkcji, które sprawią maluchowi naprawdę wiele radości, bo dziecko, które jeszcze nie chodzi, ale już tak próbuje siadać, będzie mogło troszkę tą biedroneczkę sobie popychać, a te, które sobie usiądzie, biedroneczka będzie blisko niego i będzie mógł robić tutaj, manipulować różnymi funkcjami. Uruchomię ją, ma dwa tryby, jeden taki zagadkowy, drugi muzyczny. Najpierw pierwszy taki zagadkowy.
Kręcimy się, śpiewamy dziś wesoło jest muzyka gra. Dużo dziś nauczysz się, przygoda tutaj czeka.
Wyjmę elementy, które służą do sortowania.
Jupi! Naukę!
O. I to jest fantastyczna rzecz, dlatego że dzieci uczą się, rozwijają motorykę małą, czyli sprawność dłoni, bo muszą chwycić
Gdzie jest gwiazda?
coś takiego i umieścić prawidłowo w sorterze.
Czas zabawy.
I jest sukces, są oklaski.
Hurra! Znalazłeś gwiazdę.
Teraz będzie następne pytanie. No i co?
Gdzie jest trójkąt?
No dobrze.
Hurra! Znalazłeś trójkąt. Serce.
Włożę pozostałe zabawki, a dlatego, że
Sześciokąt.
chcę Wam pokazać, co się stanie, jak będziemy tą zabawką się bawić.
Kółko. Kwadrat.
Tak mamy w pełni uzbrojoną zabawkę. Możemy sobie nią jeździć po pokoju, ale jak naciśniemy małą biedroneczkę, uwaga, o matko, wszystkie <laughs> elementy rozbiegają się po całej podłodze. No i trzeba je pozbierać i jeszcze raz poukładać, tak żeby prawidłowo trafić. Myślę, że to dzieci bardzo, bardzo zmotywuje, że będą musiały biegać, zbierać te klocki, one będą wypadać i to naciskanie biedroneczki będzie pewnie ich ulubionym elementem. Tutaj jest jeszcze opcja dźwięków i jest tu wiele różnych piosenek. Możemy różne rzeczy naciskać, dzieci będą eksperymentować, ale to jest w trybie muzycznym, a teraz w trybie zagadkowym będzie trochę informacji o kształtach, o kolorach, o cyfrach.
Czas na naukę. Serce.
No i co?
2.
Mamy cyfrę 2 na serduszku, tak?
Jaki piękny kwiat.
Mamy proste sformułowania mówiące ładnym językiem, które dziecko będzie słuchać, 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 a potem będzie starać się powtarzać po zabawce.
Serce.
I cyfra 2, tak? Przy drugim naciśnięciu.
2.
No i oczywiście sorter.
Myślę, że takie maluchy od 12 miesiąca życia będą zadowolone z takiej kolorowej, wesołej zabawki. Będą jeździć biedronką po całej podłodze, rozsypywać te klocki, układać je z powrotem, rozsypywać, układać, no i naciskać wszystkie możliwe przyciski, tak żeby poznać wszystkie funkcje zabawki. Ja mam nadzieję, że przy okazji rozwinie się sprawność dłoni, rozwinie się także motoryka duża, bo trzeba będzie czasami podejść pod ten kolejny klocek, nie tylko siedzieć cały czas, więc troszeczkę się poruszają, trochę fitnessu w domu, a Biedroneczka będzie towarzyszyć dzieciom podczas zabawy pewnie z radością. Dziękuję.